Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam w PEPCO. Pojawiły się nowe poszewki na poduszki. Tutaj mamy bardzo ładną z takimi falbankami. Cena 20 zł. Dostępne są tutaj w kolorze białym. Tutaj kolejna w kolorze różowym. Cena również 20 zł. No powiem Wam, że bardzo fajnie wyglądają. Taki troszeczkę styl romantyczny. Kolejna nowość za 20 zł. Brąz z taką dużą kropką na środku. Ta zielona, którą wcześniej pokazywałam, też jest nowością. Te z falbankami bardzo fajne, podobają mi się. Tutaj taka różowa. Te chyba są z poprzednich kolekcji, ale akurat są na przecenie po 12 zł. I tutaj też mamy poszeweczki. Jeżeli chodzi o przeceny, to jest u mnie w sklepie nawet dosyć spory wybór. Poduszka w stylu boho za 35 zł. Tutaj kolejna za 40 i tutaj na samym dole mamy wiosenne nowości. Cena tej poduchy to również 40 zł. Fajnie wyglądają poduszki. Widzę, że w niektórych miejscach wyszywane na nadruku. No powiem Wam, że podoba mi się ta poducha. 40 zł. Super. 12 zł natomiast kosztuje taka roślinka w białej doniczce. Te roślinki akurat są bardzo popularne tutaj w PEPCO. Kiedyś też kupowałam. Tutaj w niebieskiej doniczce I 10 zł świeczki. Tutaj mamy również większe. Dostępne są w dwóch kolorach. Cena 15 zł. Taka większa. Nowe roślinki. Tutaj mamy cenę 22 zł. Śliczne są te misy. Jest to oczywiście nowość. Jeszcze podobno pojawiły się takie z mlecznego szkła misy, miseczki, talerze. U nas niestety nie ma, ale będę polować. 30 zł za taką ładną misę. Bardzo podobne możecie spotkać w Isku. Tutaj mamy taką szklaną butelkę. Cena 15 zł. 15 zł doniczki nakrapiane. Tutaj mamy nowość. Są to doniczki metalowe. Kolor biały i kolor miętowy. Cena 10 zł. I tutaj mamy za 5 zł takie jakby wiaderka, coś takiego. Kolejne nowości, doniczki. Wiosna idzie, także coraz więcej doniczek w sklepie. Cena za taką doniczkę to 7 zł. I 5 zł mniejsze. Dwa kolory dostępne. Ta też jest fajna, za 17 zł. I tutaj mamy za 7, chyba na balkon. 10 zł. Konewka.
I tutaj mamy za 15 zł nowości, lampiony. Bardzo ładnie się prezentują. Kolejne lampiony za 25, 30 i 5 zł podkładka pod talerze. Jestem, kochani, już na dziale z ubraniami. Tutaj mamy nowy sweterek w paski biało-czarne i spodnie 60 zł. Widzę nowe kurtki. Jakoś nie pamiętam, żeby one były wcześniej. Możliwe, że rzeczywiście są nowe. 70 zł. Z kapturem. I tutaj mamy za 50 zł spodnie. 30 zł takie materiałowe. I znalazłam jeszcze tutaj świeczkę za 12 zł. Jestem, kochani, już w sklepie TEDi. Pokażę Wam, co znajduje się na kolekcji typowo już świątecznej, wielkanocnej. Tutaj mamy bardzo ładne jaja za 17 zł. Zdaje mi się, że święta Bożego Narodzenia większy wybór. Tutaj mamy tylko dwie alejki. Kolejny zestaw. 12 zł natomiast kosztują takie zajączki drewniane. Obok również 12 zł. Jeszcze będę w jednym Tedim, niedaleko mnie, także no zobaczymy sobie, co tam jest dostępne, bo no różnica w towarze jednak czasami jest i to nawet dosyć spora. 17 zł natomiast kosztuje takie dosyć spore jajo z zajączkiem w środku. Tutaj mamy wersję różową i dostępna jest jeszcze wersja żółta. To jest tak naprawdę dopiero chyba początek, bo wiadomo, że jeszcze do świąt jest dużo czasu. Możliwe, że jeszcze tego towaru będzie. Na razie po prostu myślę, że mieli powyjmować te dekoracje, które mają na stanie, a nowości możliwe, że jeszcze przyjdą. Bardzo dużo takich drewnianych ozdób. Tutaj mamy bardzo fajne też zające. Ten kosztuje 12 zł. Te są świetne, z takim jajem w środku. Cena 12 zł. Już Wam mówiłam, że troszeczkę ceny podskoczyły do góry. Świąteczny napis. I tutaj mamy też taki napis na podstawie z jajkami, z zajączkami. Ładnie wygląda. 12. I takie zajączki z białym futerkiem, z różowym futerkiem. Baranki, tutaj króliczek, 12 zł. I po 5 zł takie malutkie. Te wydmuszki jakoś mi się podobają. 8,50.
I tutaj coś wpadło mi w oko. Bardzo ładne truskawki w kolorze czerwonym, cena 17 zł. Tutaj mamy takie jabłko, też ładne, cena 12 zł. Ale jednak muszę zastanowić się właśnie nad tymi truskawkami. Kolejna w kolorze różowym, też ślicznie wygląda. I w kolorze białym. Ładne są te truskawki, takie dwie. Tutaj za 12 zł taki śliczny ćwirek. No po prostu cudo. Czasami można rzeczywiście tutaj w tym sklepie wśród tych wszystkich rzeczy coś, taką jakąś perełeczkę znaleźć. Tutaj mamy taki cały różowy i 25 zł. Taki świecznik. To są chyba rzeczy, dekoracje w stylu boho. 12 zł. 22. To nie jest akurat mój styl, ale wiem, że bardzo dużo osób dekoruje sobie wnętrze właśnie w tym stylu. 35 zł, 50 zł, 25 sweterkowe świeczki. No dosyć drogie, ale fajnie wyglądają. Jednak mnie już ciągnie ku wiośnie. Także tutaj mamy jeszcze takie świeczki. Te akurat kiedyś kupowałam za 10 zł. Jeżeli chodzi o świeczki, to jest tutaj naprawdę bardzo duży wybór i są naprawdę różne.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my Appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
I dziękuję, kochani, Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oczywiście zapraszam na inne moje filmy. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Pa!
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.